Mecze z drużynami z czołówki tabeli nigdy nie należą do łatwych i przyjemnych. Tak też było w przypadku sobotniego spotkania Jedynki Aleksandrów z Chemikiem Police. Pomimo dużych oczekiwań i głośnego dopingu ze strony własnej publiczności, podopieczne trenera Klimczyka przegrały 0-3. Podczas całego meczu nie było takiego momentu, w którym gospodynie chociaż na chwilę przejęłyby inicjatywę. Przyjezdne bardzo pewnie prowadziły swoją grę, nie popełniały błędów, mając swoje najlepsze zawodniczki w osobach Kingi Zielińskiej, Ewy Kwiatkowskiej i Tamary Kaliszuk. Pierwszy set to szybkie objęcie prowadzenia przez Chemika i konsekwentne powiększanie przewagi. Przy wyniku 14-20 trener Aleksander Klimczyk skorzystał z drugiej przerwy. Chwilę później zmienił Judytę Szulc na Martę Ostrowską i Karolinę Michalkiewicz na Natalię Wardzińską. Nie przyniosło to jednak spodziewanej poprawy gry. W pierwszej partii ekipa z Polic straciła 16 punktów. W drugim secie, który był najbardziej wyrównany, aleksandrowianki grały bardzo ambitnie, ale momenty skutecznej gry, przede wszystkim w wykonaniu Anny Związek i Karoliny Michalkiewicz, przeplatały się z przestojami i dużą ilością błędów własnych. Pomimo chwilowego prowadzenia 13-10 i 19-17, po asie serwisowym Karoliny Michalkiewicz końcówkę seta skuteczniej zagrały przyjezdne, wygrywając do 24. Trzecia partia tylko w początkowej fazie przyniosła w miarę wyrównaną rywalizację. Od stanu 8-8 Chemik zwiększył tempo, skuteczniej kończył akcję, czy też częściej przechylał na swoją korzyść dłuższe wymiany. Jedynka przegrała seta do 20 i całe spotkanie 0-3.